Jezus uczy nas modlitwy. Jezus uczy nas dobrej modlitwy. To kolejny temat ważny dla modlitwy osobistej, ale też dla modlitwy rodzinnej. Jezus w Ewangelii wielokrotnie mówił, jak modlić się, żeby dobrze się modlić. Mówi, żeby wejść do swojej izdebki, zamknąć drzwi i modlić się do Ojca swojego, który jest w ukryciu, a Ojciec swój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Modlitwa, głębokie spotkanie z Bogiem, z Jezusem. Modlitwa, bardzo intymna relacja i więź, dlatego wejść w siebie, jakby zamknąć drzwi na zewnątrz, jakby tylko skupić się na Panu i wylewać swoje serce przed Nim. Bardzo osobiście. Mówi też Jezus, żeby nie być gadatliwym na modlitwie, jak poganie. Mówić to, co jest istotne, resztę Pan Bóg wie. Jezus, kiedy uczy dobrej modlitwy, to bardzo podkreśla, żeby czuwać w życiu, żeby rzeczywiście starać się widzieć, że nieustannie możemy ulegać pokusie. Mówi, duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Dlatego to czuwanie przy sercu Bożym i modlitwa ma nas chronić przed tym, żeby nie odejść od Pana Boga. I jeszcze raz przypomina nam, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Dlatego też, jeżeli modlimy się, to Jezus powiedział nam przepiękną przypowieść, chcąc pokazać, jak ważna jest pokora podczas modlitwy. Mówi o dwóch ludziach, którzy przyszli do świątyni. Faryzeusz przyszedł się modlić i celnik przyszedł się modlić. Faryzeusz, kiedy stanął przed Bogiem, zaczął się wychwalać, co on dobrego robi albo czego złego nie robi. Mówi, zachowuję post 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam i nie jestem tak jak zdziercy, jak oszuści. Stanął przed Panem Bogiem jakby w takiej pysze. Natomiast celnik przychodzi, staje z tyłu, nie śmie oczy wznieść do Pana, lecz bije się w piersi, mówi: Boże, miej litość dla mnie grzesznika.
I Jezus mówi tak o tej modlitwie jednego i drugiego. Ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten, ten, który przyszedł z pokorą. I podkreśla tak, każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Zatem Jezus zachęca nas do pokornej modlitwy. Poleca nam, żebyśmy modlili się z miłością. Mówi, mamy się modlić całym sercem, całą duszą, całą mocą i całym swoim umysłem, bo w ten sposób okazujemy Bogu miłość, ale też mamy kochać innych całym sercem, całą duszą, całą mocą i całym swoim umysłem i tak mamy też kochać siebie. Zatem to przykazanie miłości Boga, bliźniego i siebie samego ma ogromne, ważne znaczenie właśnie w modlitwie. Więcej, Jezus nam podkreśla takie rzeczy, które nam jest bardzo trudno realizować, a jednak są one ważne, żeby modlitwa, czyli ta relacja z Bogiem, ta bliskość z Panem Bogiem była rzeczywiście skuteczna. Mówi, miłujcie waszych nieprzyjaciół. Nie chodzi tu o to, że emocje mam przeciwne, chodzi o postawę i mam kochać, czyli życzyć temu człowiekowi dobrze i gdyby był w potrzebie, mam mu pomagać. Ale mówi też, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. My mamy raczej tendencję unikania osób, które nas nienawidzą, albo złego mówienia o tych osobach. A Jezus mówi, nie, czyńcie im dobrze. To czynienie dobrze tym osobom spowoduje, że oni wrócą na inną drogę, że oni z biegiem czasu łatwiej się nawrócą. Mówi też Jezus, błogosławcie tym, którzy was przeklinają. Te słowa błogosławienia przecież są słowami, które wynikają z modlitwy i są zawarte w modlitwie, przeklinają nas. A my wypowiadamy słowa błogosławieństwa. To może po ludzku bardzo dziwne, ale po Bożemu ma to ogromne znaczenie. Bo kiedy ja błogosławię, to ten, kto mnie przeklina, coraz mniejszą moc ma do przeklinania. Jakby prowadzę go ku temu, żeby przestał przeklinać. Przez to, że błogosławi, a Pan Bóg już resztę czyni z tym człowiekiem, może go przemieniać. Również Jezus zachęca nas do tego, byśmy się modlili za tych, którzy nas oczerniają. Nie ma człowieka, który nie byłby oczerniony przez kogoś. Oczernianie bardzo boli, bardzo rani. Ale kiedy zaczynamy się modlić, ta rana przestaje być bolesna. Spróbuję teraz krótko podsumować, jakie mogą być warunki dobrej modlitwy w kilkunastu punktach. Najpierw, dla Jezusa trzeba znaleźć odpowiedni czas. To jest czas, który ma być dobry, a nie taki ochłap czasu, chwilka, jakieś takie w przelocie. To ma być czas, gdzie ja jestem do Jego dyspozycji.
Drugi warunek, bardzo istotny, bardzo ważny, to żeby mieć świadomość, z kim się spotykam. Ja nie z kolegą, ja nie z jakimś tam kumplem. Ja spotykam się z Bogiem, który jest wszechmocny, miłosierny, kochający. Ja, nędzny człowiek, grzeszny człowiek. Dalej, ważne jest, żeby rozpoczynając modlitwę nawiązać łączność z Jezusem, czyli skupić się, tak jak wykręcamy numer telefonu, czy do kogoś dzwonimy, naciskamy dane tej osoby, to chwilę czekamy na połączenie. Jakby jest to czas na otwarcie się na tą rozmowę. I tak podobnie, jeżeli mam rozmawiać z Jezusem, z Bogiem, z kimś najistotniejszym w moim życiu, muszę otworzyć swoje serce, skupić się na tym, co za chwileczkę się będzie dokonywało. Kiedy się modlimy, dokonują się święte rzeczy. Dalej ważne jest, by stanąć przed Bogiem z pokorą i uległością. On jest królem, a ja jestem grzesznikiem. I o tym nie mogę zapominać. Dalej ważne jest, żeby wierzyć, że Bóg w swoim czasie może mnie wysłuchać. Nie musi tego robić natychmiast, bo On zna całe moje życie i wie, co dla mnie będzie najlepsze. Dobrze też, żeby na początku modlitwy przebaczyć wszystkim, którzy zadali mi jakiś ból, czy wyrządzili mi przykrość, żeby ta modlitwa była dobra. Dalej, bardzo ważne jest, żeby pamiętać, że trzeba by pilnować się, czy starać się stawać przed Bogiem w takim stanie godnym, będąc w łasce uświęcającej. Są osoby, które nie mogą otrzymać rozgrzeszenia. To modlitwa ich jest w takim stanie, w jakim oni są w tej chwili. Ale są osoby, które mogą systematycznie przystępować do spowiedzi świętej, a zwłaszcza po grzechu ciężkim, żeby odzyskać godność bycia dzieckiem Bożym. Starajmy się, żeby ta systematyczna spowiedź święta była takim dobrym warunkiem do jak najlepszej modlitwy, do jak najlepszej relacji z Bogiem. Kiedy wypowiadamy słowa modlitwy, warto zwrócić uwagę na to, żeby wypowiadać je z zastanowieniem, z jakąś taką refleksją, ale też z miłością. Ja mówię do kogoś, kto kocha, czyli mówię ciepło, serdecznie, też wyrażam miłość. Kolejnym takim warunkiem dobrej modlitwy to jest to, że modlitwa powinna łączyć się z codziennym życiem. Ja nie mam mówić o jakichś chmurach, o tym, co się gdzieś tam dzieje. Ja mam mówić, co się dzieje w moim życiu, w mojej rodzinie, z moim współmałżonkiem, z moimi dziećmi, z kolegami z pracy, z ludźmi, z którymi przebywam. O tym mówić. Wtedy pozwalam, czy daję dostęp Panu Bogu do tych wszystkich sytuacji, żeby mógł On tam działać, żeby mógł nas prowadzić, żeby mógł nas dawać nam dobre natchnienia, żeby mógł nas otwierać wzajemnie na siebie. I zawsze ważne jest, żeby modlić się z nastawieniem. Bądź wola Twoja, tak jak mówimy w codziennej modlitwie Ojcze Nasz. Czyli ja chcę O coś proszę, ale chcę, żeby nie moja wola się spełniła, tylko właśnie Boga. Dlatego chcę być do dyspozycji Jezusa. Mówię, oto jestem, Panie, aby pełnić Twoją wolę. Albo to, oto jestem, poślij mnie. Albo niech będzie, jak Bóg chce, bo On wie najlepiej, co będzie dla mnie dobrego. Jeszcze można mówić o tym, że modlitwa powinna być wytrwała. Człowiek się nie powinien zniechęcać. Prosiłem, nie otrzymałem. Modliłam się, Bóg nie dał. A może za mało, a może jeszcze nie czas, a może trzeba jeszcze w swoim życiu coś zmienić. Bądźmy wytrwali w modlitwie. Dalej, trzeba też pamiętać, że Duch Święty ma bardzo ważny udział w naszym spotkaniu z Jezusem, z Bogiem, bo On nie tylko uczy nas modlitwy, ale wstawia się za nami u Boga i sam modli się w naszym wnętrzu. On tę modlitwę przemienia i zanosi do Boga Ojca i ona może być tak piękna, żebyśmy sobie nawet nie wyobrazili, nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, jak On to czyni. Będziemy to wiedzieć, kiedy będziemy po tej drugiej stronie. Jest jeszcze jeden bardzo ważny warunek dobrej modlitwy. Modlitwa powinna opierać się na Słowie Bożym, czyli na Piśmie Świętym. Ja kiedy mówię, to Bóg słucha, ale musi być też taki moment, kiedy ja słucham, a Bóg mówi. I dlatego branie do ręki Pisma Świętego, czy tych czytań z danego dnia, czy tych niedzielnych, które co tydzień przypadają, i taka refleksja i zapytanie się, co Ty, Panie Boże, chciałbyś mi powiedzieć, jakie słowa chcesz dzisiaj do mnie skierować, mają ogromne znaczenie. Myślę, że kiedy organizujemy naszą modlitwę z dzieckiem, z dziećmi, to ważne byłoby, żeby dzieci miały w niej jak największy udział, żeby dzieci mogły przygotowywać jakieś części modlitwy, żeby mogły też prowadzić jakąś część modlitwy, czy żeby mogły przygotować kącik do modlitwy, który czy położą różaniec, czy świecę, czy krzyż położą, czy jakiś obrazek, czy w tej udziale w tej modlitwie zaproponują jakąś pieśń, czy właśnie odmówienie dziesiątki różańca, czy będą prosili, żeby dzisiaj tylko dziękować, a innym razem tylko o coś prosić, a jeszcze innym razem przepraszać, bo dzisiaj było niedobrze w naszej rodzinie, były kłótnie, były napięcia, konflikty i jest czas na przepraszanie, szczególnie w tym przypadku. A może właśnie dziecko będzie prosiło, żeby była modlitwa chwały. Zatem możemy mówić, za co dziś dziękujemy, albo o co dzisiaj będziemy prosić Pana Boga, albo za co będziemy przepraszać, albo kto dzisiaj potrzebuje szczególnie naszej modlitwy, czyli o co prosimy.
Myślę, że na koniec warto powiedzieć trzy jeszcze takie bardzo istotne punkty, które są ważne. Modlitwa dla dziecka jest wtedy ważna, kiedy jest wyłączony telewizor, kiedy nie ma włączonych żadnych komunikatorów, kiedy dziecko jest do tego wolne. Modlitwa jest też ważna, kiedy mówi zrozumiałe słowa. Dla dziecka modlitwa jest ważna, kiedy rodzice są naprawdę przykładem modlitwy i kiedy modli się z dorosłymi, ze swoją całą rodziną, bo jeżeli modli się samo, czuje, że ono jest, jakby ono musi, a tamci nie muszą. Dziecko powinno się modlić zawsze z kimś, kto dziecko wspiera. Uczmy się zatem jeszcze pięknie modlić, żeby ta relacja z Bogiem była zawsze w naszej rodzinie budująca.